Muffinka, co to jest za dziwny karton?
E, no nie powiem ci teraz, Kitek.
Czy tam jest coś ciekawego? Na pewno tam jest <gasps> słodycze.
E, tak, albo Jumbo Żaba, którą wreszcie Kitek mi załatwił do odcinku tutaj, ale nie Kitek. Ten karton jest niestety jeszcze pusty, ponieważ to właśnie dzisiaj spakujemy trzy, w sumie to łącznie cztery paczki wam pokażemy, które pakujemy i wysyłamy do znanych osóbek, znanych influencerów, youtuberów. Zobaczymy, czy zgadniecie, do kogo takiego je wysyłamy. A my zaczynamy od osoby numer jeden. Pierwsza osoba, do której wyślemy naszą paczkę, to... Co ty tu robisz?
Squishmallows?
Przecież ja, przed chwilą go tu nie było. Dino, siadasz tutaj.
Dlatego warto być jak Jumbo, Jumbo zupka, bo ona by się tam nie zmieściła.
Pierwsza osoba to Werka Aferka. Stwierdziłam, że wyślemy jej pierwszy nasz prezencik, bo do tej pory jeszcze nigdy nie mieliśmy takiej okazji. Przygotowałam tu już parę rzeczy. Głównie związane z...
Małpami?
Nie Kitek! Z bananami, geniuszu! Z bananami, jak banda banana, w której... Cicho! Jest...
Dużo bananów?
Tak. No dobra, słuchajcie, mam tutaj kilka bananowych rzeczy, a mało tego, tak jak niektórzy już może pamiętają, Werka powiedziała nam o sobie sekrecik dotyczący tego, że lubi ogórki, więc do paczki dostanie również ogórki.
No poczekaj chwilę. Tu są ogórki?
Kitek, ogarnij się! Nie mam ogórków. Zjadłam. Ogórek Rick.
Co ty mu robisz? Przestań go ciąć!
Patrz, to są genialne przecież na okłady na oczy ogórki. Są kojące. Słuchaj, Kitek, mam dla ciebie zadanie specjalne. Narysuj tu swojego kociaka.
Rysujemy kitełka!
Kitek, jakie skupienie.
Proszę.
Jej! A jeśli wy lubicie dostawać prezenty, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Nasz słodziaczny klej z dinozaurem nam tutaj pomoże. I zaczynamy od tego, bo to jest mega urocze. Tutaj nakleimy na naszych bananowych marshmallowach.
Ale co mają ogórek do banana?
Team pianki czy team żelki? Napiszcie koniecznie.
Ja wiem, ogórek to jest niedojrzały banan.
Yy, tak.
No co zielony jest?
Dobra, nieważne.
Chyba jest żółty.
Tadam! No i oczywiście banany lądują w głowie naszej małpki. Chyba. Dają radę? Dały radę! Ponieważ małpka myśli tylko i wyłącznie dzisiaj o bananach, bo jest bardzo głodna. Czadowy jest ten kubek, znaleźliśmy go w Action. Do tego oczywiście będzie bananowy szampon, mam nadzieję. Ej, to on pachnie jak banany. O matko, ale bym to zjadła, ale nie. I oczywiście kakałko bananowe. Ej, takiego jeszcze nie wytestowałam. Może Werka mnie kiedyś poczęstuje takim. Ale to jest za mało bananowo. Bananowo. Za mało ogórkowo. Trzeba tu nakleić ogórka.
Mówiłem, niedojrzały banan.
Na tym szamponie damy takiego tajniaka, bo dopiero jak obrócicie ten szampon, to będzie tutaj ten Rick. Hihi. Ponieważ Werka do kawy woli w sumie ogórki, ale może jakby miała muffinki, to do kawy z chęcią by je sobie schrupała.
Co?
Damy jej nasze naklejki z naszego muffinkowego sklepu, te holo. Do tego wszystkiego będą chyba spoko pasować, tak mi się wydaje.
Do tych ogórków?
Tak. Werka na tym shortsie odpowiedziała jako jedyna poprawną odpowiedź, czyli Squishmallow czy Pusheen? Odpowiedziała Squishmallow! Dlatego nagrodę dostanie od nas takiego Squishmallowa właśnie za to, że była jedyną osobą, która poparła moją decyzję.
Zastanawiałam się, który ogórasek będzie lepiej pasował, ale chyba te zostawimy.
To co z moim ogóraskiem?
Zaraz go gdzieś damy. Kitek dorwał. Pokemonowe suksy. A chłopak Werki bardzo, bardzo lubi właśnie Pokemony, bo kupił sobie nawet Squishmallowsa pokemonowego. To był Snorlax. Dlatego dostanie od nas właśnie te Pokemony. Z Japan przywieźliśmy im troszkę słodyczy oraz oczywiście pałeczki. A te słodycze są zapakowane w pokemonowe opakowanie. Bo jeszcze im nie daliśmy naszego giftu z Japonii, więc akurat dostaną. O, o. I tu się jeszcze przyda twarz. No sztos!
Czemu ty tam kubkę rysujesz?
To nie jest kubka, geniuszu, to jest muffinka.
Wygląda jak kubka.
Dżem, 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 tadam! I wysyłamy. Pu, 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 pu. Halo, halo? Czy to kolejna paczka? Kolejna paczka podobno została już wysłana, a nawet odpakowana. Yoshi odpakował od nas paczkę, którą wysłaliśmy przed wyjazdem do Japonii na tym filmiku. Natomiast my nagraliśmy, jak ją pakujemy i jeszcze wam nie pokazaliśmy, tak więc zapraszam na Yoshi Bambosze. Zacznijmy od tego, że Yoshi dołączył do klubu Winx. Wygląda uroczo. Mam nadzieję, że Yoshi jest fanem Winx, bo właśnie został jedną z wróżek.
<laughs> Ja cię kręcę.
Yoshi Flora. Miseczka, której tak strasznie żal mi dawać, ona jest genialna w sumie.
Jest elegancka, no, z Naruto.
Ej, muszę też taką kupić. Dobra, teraz na poważnie. Idzie Wielkanoc. Nie wiem, kiedy będzie Yoshi otwierał tą paczkę, ale jak coś będziesz przygotowany.
Będzie słodkim króliczkiem. <laughs>
Który roznosi czekoladowe Yoshi. <laughs> Są smoczki? Nie, to też dla Yoshiego.
Nie, to dla Yoshiego.
<laughs>
Yoshi tam jest przekreślone. Wcale nie dla czterolatków. Proszę się w to ubrać. Yoshi bambosze.
A jeśli macie pomysł, do kogo powinniśmy w kolejnym odcinku dalej wysłać paczki, to koniecznie napiszcie to w komentarzach.
Czemu ty gadasz z moją syreną, no? To jest mój telefon! Halo? Pora, Muffinka, zapakować kolejną paczkę, proszę cię. Ka- karton? Co ty tu robisz, dupko?
Kitek, czemu chcesz wysłać naszą zupkę?
On sam tam wszedł, chyba chciał pokazać, że się tam zmieści.
O matko, jak się zmieści, utknęłam mu pupcia! O! Chyba rozlałam. Kolejna paczuszka jest dla węgorza. Tak, to są małe węgorze. Dzisiaj dla niego spakujemy właśnie paczuszkę, żeby podziękować mu w sumie za to, że wielokrotnie występuje u nas na odcinkach na kanale MuffinArt Gaming. Zapraszam. Dlatego mamy dla niego coś specjalnego. Przysmak kitka, czyli pizza.
Co?
Tadam! Dajmy mu pizzę. To będzie...
To jest moja pizza.
No już nie, ale będzie uśmiechnięta, patrz. No będzie cute. Kitek, wyjaśnisz mi to?
To jest dinozaur, no o czego? Co mam ci tu wyjaśniać, no?
Dla węgorza? A nie węgorz?
Dinozaur.
No dobra, jest urocze i mi się podoba. Co prawda jest tutaj cena, której nigdy pewnie nie umiem odkleić. <gasps> Zakleimy ją węgorzami.
To będzie takie profesjonalne.
Mamy tutaj dalej prezencik nie dla węgorza, tylko dla...
Co to jest? Czy to jest kiełbasa, Muffinka?
Ej, bo węgorz ma pieska.
Ej.
<laughs> No zobaczcie, no przecież to jest dziwne.
Czyli to jest dla węgorza, czy dla pieska?
Dla pieska. Węgorza!
No bo to wygląda
Tak kształtem jak węgorz, no nie?
Nie, w ogóle nie, to jest kiełbasa po prostu.
Ale spokojnie, spokojnie, ponieważ węgorz będzie to miał wszystko w tym pudełku. Trzeba go podpisać i dajemy mu na to sushi z węgorza.
Co? Co ci zrobili, węgorz? Co ci zrobili? Nie żeby coś, ale czemu narysowałaś tutaj dżownicę?
To jest węgorz!
To jest dżownica, Muffinka, przecież widać.
Tylko to węgorz chyba na diecie, bo jakiś taki chudy mi wyszedł.
Ty ci.
No dobra, no trochę go pogrubimy markerem. Okej, mamy coś takiego. Damy mu coś wyjątkowego. Do jego nowego auta, które sobie sam kupi. Bryloczek z naszego sklepiku z kociakiem, no kociak współpracuje.
Kitkowy!
Oraz zapaszek do auta.
Co?
A masz auto dla niego?
Huge'a mogę mu dać.
Jako auto? Tada! Do jego nowej fabryki.
Kitkowy, elegancki. Ja mam, ja mam lepszy prezent. Ja mam jeden lepszy prezent.
Na?
Słuchaj, stwierdziłem, że węgorz. Węgorz jest starszy od nas. Ode mnie jest starszy, więc mu damy gumy kulki. Na pewno pamięta gumy kulki.
O matko, ja ją uwielbiałam!
Jak byłaś młoda, co nie?
No, po chwili już nie było czuć smaku, ale i tak ją uwielbiałam.
No, a węgorz jest stary. No co? Mam jeszcze więcej słodyczy, proszę cię bardzo, to jest automat.
To jest mało węgorzowe, dlatego stwierdziłam, że z tego bano... Banana. Z tego balona zrobimy węgorza. Co ty na to?
To by się z nie tą paczką pomyliło. Ja tam jestem przy klasykach, czyli tak, słodycze, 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 a nie jakieś kiełbasy. W sumie kiełbasa jest spoko.
Mniej mięsa.
Sztuczna kiełbasa!
To ty ją wybierałeś? Kiełbasa, złaź mi stąd. Dobrze. Tu zrobimy mu oczy.
Czy ty chcesz zrobić z tego węgorza?
Nie, ja właśnie robię z tego węgorza.
Węgorz na pewno chciałby ciastko, ale Pusina nie dostanie.
Oddasz mu swoje ciastko?
Nie ma takiej możliwości, Pusina.
Się zdziwiłam.
Nie! Ale zwykłe ciastko bym mu dał.
Mała complication, chciałam nad tym napisać, to jest węgorz, ale to jest znikający balon, widocznie wszystko pochłania. Ale oczy jest i zrobiłam z tego panią węgorzową, bo zrobiłam jej rzęski. Tylko ten hashtag mi nie wyszedł. Jak byliśmy w Japonii, również mu jeszcze nie przekazaliśmy jego paczuszki. To jest paczuszka pełna słodyczy dla węgorza i dla Madzi. I nawet ma tutaj Madzia breloczek, nie dla węgorza, dla Madzi. Jaki słodziak tu wystaje! Jeju, kitek! Wiesz co, musimy zrobić większe zakupy na stronę, jak pojedziemy do Japonii, więc musimy pojechać do Japonii, żeby dawać ludziom prezenty z Japonii, dobra?
Widzowie, jedziemy do Japonii, tak czy nie?
Podpisuję, żeby podzielić się z nią słodyczami i brelokiem. Proszę bardzo.
Słuchaj, szukałem piłki i nie mam piłki, ale mam balona w kształcie serca. Jak myślisz, przejdzie?
E, ale my mamy węgorza już, Kitek. Pamiętasz, Kitek, już je? Mieliśmy je w polskim Disneylandzie. Kupiłam je w sklepie z pamiątkami, dlatego... Oczywiście szybka prezentacja, jak one działają. My mamy w kształcie kokardki mini. Ładnie. Ale kolosy powstały. Sztosik. Ale dla węgorza będzie ze Spidermanem.
Eh, wyjazd mi stąd.
Pum, pum, pum. Pudzium, pudzium, pudzium. I koniec kolejnej paczki. Kolejna paczka już jest zapakowana. Czeka teraz na wysłanie, tylko jakoś tego węgorza tam trzeba tam wcisnąć, żeby... Nie, to jest węgorzyca.
Typowy węgorz, no wejdź tam, no.
Węgorzyca! Jak puszynica nasza! A my przechodzimy do paczki numer trzy albo cztery, jeśli liczycie czego. Do ostatniej paczki.
Weź go przebij.
Nasz ostatni wolny kartonik na dziś.
Ponieważ jeżeli chcecie więcej, to musicie zostawić dużo łapek w górę, żeby Zupka była zadowolona, co nie, panie Zupko? Pycie, pycie, pycie.
Będzie do Freluśka, tak jak pamiętacie też na odcinku, gdzie nam influencerzy zdradzali swoje sekrety, Frelusiek nam powiedział, żeby, czekajcie, żeby pluszaki nie słyszały, że nie lubi pluszu. Hmm?
Ciii, to nie było do was. On by was polubił, serio. Dlatego zamiast pluszu dostanie balona.
<laughs> Czemu balona, no?
No nie jest pluszowy, tak?
Bo ja mam pomysł. Pusin, jedziesz na przejażdżkę. O, Pusin?
Przecież on się nie zmieści, nie ma szans.
Muffinka. Muffinka. Jak nie wejdzie?
Absolutnie.
Kupimy większą paczkę.
Ale spokojnie, Kitek, zapakujemy mu puszinki. Co ty na to?
Kartonowe puszinki?
No kartonowy, no nie może być pluszu, no to karton.
A, czyli tak w ten sposób.
Obiecałam, że nie będzie pluszu.
Małymi kroczkami.
Małymi trzeba go przekonać oczywiście. Pluszaki są za słodkie, żeby ich nie lubić.
Też mam takiego.
Ale powiem wam, że znalazłam na niego pewne zdjęcie, które troszeczkę myli tą teorię. Czyli on faktycznie mógł kłamać, ponieważ na tym zdjęciu ściska plusz.
Czy tam jest Pusheen i Squishmallowsy?
Dokładnie. Jednak jest wielkim fanem pluszaków. Kłamał, lubi plusz. Wcale nie przerobiłam tego zdjęcia.
<laughs> Cicho, przecież widać, że jest prawdziwe. Widzowie, jak myślicie, czy to jest prawdziwe zdjęcie? Moim zdaniem tak.
Do tego dołączam karteczkę żądam wyjaśnień. Z tego co wiemy, Frelusiek uwielbia robić challenge, nawet był dwadzieścia cztery godziny w Ikei i sądzę, Kitek, że my też powinniśmy to powtórzyć.
W Ikei? Nie ma takiej możliwości, nie dam się na to nabrać. Nie pojedziemy do Ikei.
Teraz jego kolejnym challenge'em jest pokrojenie pizzy skuterem.
Co? O co, co ty wymyśliłaś?
Tada! Skuter do krojenia pizzy. Ale Kitek, masz za zadanie zerwać cenę.
Pytanie, czy on lubi pizzę. Bo są niektórzy, którzy nie przepadają za pizzą. Mm, widzowie.
Nie mówię, że jej nie lubię, tylko po prostu, żebym wybrała coś innego.
Jak można nie lubić pizzy?
O nie!
No właśnie, poczekaj.
Węgorzowi nie dałam węgorza!
No właśnie, chciałem ci to pokazać.
No nie! Kitek, jeszcze tu jest cena.
No chyba sobie żartujesz, nie, to już mu zostaw. Prze daj, daj, ja mam pomysł. dwadzieścia... To było takie drogie? dwadzieścia dwa złote? Dawaj mi tu długopisa, do, pisz, pisz. dwieście czterdzieści... Co ty zrobiłeś?
No to tutaj dawaj.
sto dwadzieścia dwa tysiące. Idealna cena za taki skuter.
Za wykonany challenge dostanie nagrodę, czyli złoto! Wcale to nie są kartki złote, tylko po prostu to jest sztabka złota, tak?
Na bogato dzisiaj widzę, na bogato.
Kolejna nagroda jest to gigantyczny Twix. Może przyda mu się do jakiegoś challenge'u giga, takiego jak my robiliśmy w sumie.
A nie dałoby tak się wyjąć troszeczkę?
Nie, Kitek. E, Pusheen przypilnuje, żebyś na pewno nie wyjadł.
Weź. Pushing! Co ty tu robisz? Pani Puszynica to jest.
Pusheen power!
Pushing Twix.
Tu musimy przekonać ludzi do Pusheena, żeby stwierdzili, że jednak Pusheen przejmie władzę nad światem.
Co?
Nie pluszowy kaczorek?
Co to jest? Czy on chodzi?
Właśnie miał.
Ej. On rusza nóżkami.
No co jest?
O nie, biedny kaczorek się wywalił.
Kaczorek! Co on robi?
On bokiem!
Cwał! Cwałem robi! Chodzi! No, cwał!
Co? Co?
Cwał. W tańcu.
Boczkiem chodzi po prostu.
No nieważne. Bardziej wymachuje tymi nóżkami, jak już nie dotyka ziemi. Kitek, wyjaśnij mi to.
To jest kibel. To jest challenge, gdybym miał dwadzieścia cztery godziny na kiblu. Proste.
Cze- czego, czego nie rozumiesz, no?
Czy to jest twoje, czy to było dla niego?
Ej, to jest moje akurat, nie od...
O, jaka szkoda, wyląduje dla niego.
No, Muffinka, nie, nie, ja tego szukałem.
To jest za wykonanie challenge'u toaletowego.
Ja tego szukałem! Nie możesz mi tego zrobić, ja jeszcze nie testowałem! Widzowie, jest mi smutno, bo to ja sobie kupiłem do jedzonka, to jest moje, to jest moje.
Ale później się go poczęstuję.
Moje to jest, rozumiesz?
Słuchaj, może Frelusiek cię zaprosi i wtedy poczęstuję cię właśnie tą pomarańczą.
Nie testowałem jej jeszcze!
Małymi kroczkami będziemy go przekonywać do pluszu, proszę bardzo. To jest filc, to nie jest plusz, więc małymi kroczkami, dobrze? I to jest mała świnka, czyli mój ulubieniec, bo to jest świnka! Kiedy pisałam z pytaniem do Freluśka, czy mogę wysłać mu taką paczkę, powiedział, żeby nie było w niej tym nic, co zrobi boom.
Creepera mu wyślejmy!
No, podobne. Moje konfetti, którego nienawidzę, bo raz mi tak strzeliło, że po prostu zaczęło mi tak w uszach dzwonić, więc uwaga na konfetti.
Co to jest?
Nie dam nic, co robi boom, ale konfetti to jest chyba taki okej poziom, co nie? Mamy troszeczkę pluszu, mamy troszeczkę boom, więc nie jest źle. Mamy problem, bo Twix i ten dinozaur są trochę...
Żartujesz!
Możesz ugryźć trochę.
Masz rację, nie ma sensu.
Nie!
Nie ma, nie ma sensu.
Ugryź tylko!
Nie, nie zmieści się. Co ty robisz? Muffinka, zapomniałeś o breloku! O matko! Co się dzieje? Proszę bardzo. Do, dołóż brelok do paczki, rozumiemy się?
Już, proszę bardzo. No i to były już wszystkie paczuszki. Koniecznie napiszcie, która z tych czterech paczek podobała wam się najbardziej, w której były najfajniejsze rzeczy. No i oczywiście powiedzcie nam, do kogo mamy dalej wysyłać paczki. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki! Pa!